Cieszy kolejne zwycięstwo we własnej hali, kolejne okazałe zwycięstwo. Ważne na zero z tyłu po raz pierwszy chyba w tym sezonie. Na pewno do pierwszej bramki ten mecz był taki dosyć wyrównany, ale po pierwszej bramce myślę, że worek się rozwiązał, my złapaliśmy wiatr w żagle i z każdą minutą wyglądało to coraz lepiej. Przejęliśmy kontrolę nad tym meczem i to na pewno cieszy. No na pewno fajnie było zagrać przy całych trybunach tutaj w Lesznie. Fajna oprawa, cały mecz, głośny doping. Po to się gra w piłkę, tak? Piłkę się gra dla kibiców i dzisiaj te zwycięstwo było dla nich. Od kilku meczów już jesteśmy na dobrym poziomie, ale nie ma co spoczywać na laurach, tylko czekają nas kolejne mecze. Na pewno nie będą należały one do łatwych i w kolejnych meczach będziemy musieli pokazać się z jak najlepszej strony.